Dzień dobry, witam wszystkich serdecznie w Szumilesie. Moi drodzy, dzisiaj film może trochę dziwny, bo być może nie powinienem go zamieszczać, bo w, w, w tym odcinku dowiecie się, że coś mi się nie udało, a może za rok zrobię odcinek, że się jednak udało, więc nie chciałbym, żebyście się bardzo nastawiali, tak jak to dzisiaj jest modnie w internecie, że jak ktoś coś powie, a no uciekł mi autobus, no to zaraz się wszyscy rzucają na cały zakład komunikacji w danym mieście i hejtują i tak dalej, żeby tego nie brać tak pochopnie po prostu, bo jest to tylko zdanie relacji z tego, czy udała się ta walka z turkuciami, podjadkami, których tutaj jest masa, zawsze była, zanim jeszcze działkę kupiłem, to już tu biegały, się dziwiłem, co to za brzydkie cholerstwo. No ale teraz jest ich dużo, dużo więcej, bo ja sobie grządeczki zrobiłem, no to im pasuje w nich bytować. No i użyłem preparatu z nicieniami. Chciałem dzisiaj troszkę tak dogłębniej na ten temat parę słów powiedzieć, bo niestety ta walka się kompletnie nie udała, a myślę, że to jest taki preparat dosyć drogi jednak i warto by było kilka słów powiedzieć. Powiem tylko jeszcze dla widzów stałych, może bardziej są zainteresowani, że tutaj jest rozbudowywany warzywnik, ale o tym są osobne filmy albo będą, także dzisiaj skupiam się na tej walce z turkuciami. Co to jest turkuć podjadek? To jest takie brzydkie cholerstwo, które ryje pod, pod korzeniami, podgryza rośliny, potrafi całe pomidory po prostu ściąć, zwłaszcza już później to jak są duże, to tak nie, bo on głównie teraz na wiosnę tak żeruje mocno, ale jak są takie sadzoneczki tutaj, jak mam robione, tam na przykład rosną, trochę mało widać, wsadzimy do ziemi, to po kilku dniach potrafi być kilka ściętych po prostu, podgryza mi cebulę, nawet czosnek, właściwie sałaty, selery, wszystkie warzywa, co tam ma ochotę zjeść, to sobie zjada, lubi i jest tego od groma, niszczy uprawy w ogrodzie bardzo mocno, jest to szkodnik niezwykle e, szybko rozmnażający się i niezwykle właśnie taki no szkodliwy po prostu dla ogrodu. Czasami ludzie próbują wybielić to, że, że niby takie zagrożone kiedyś były wyginięciem i że trzeba tam o nie dbać i w ogóle, a prawda jest taka, że w przydomowych ogródkach potrafi tego być no setki, a jak nie tysiące. Ja, ja dwa lata temu, jak te ziemię tu usypywałem tam w grządkach, to podczas przerzucania ziemi, yy, tak bez przesiewania, tylko po prostu łopatą do, do, do taczki, no to yy, ponad sto sztuk wyłowiłem, a wcale ich nie szukałem. Więc to jest naprawdę bardzo, bardzo mocno uciążliwy szkodnik. Każdy, kto go ma, to dobrze wie, że to cholerstwo jest ciężko odstraszyć, wytępić, nie wiem, cokolwiek z tym zrobić. Jest dużo różnych metod, które ja już stosowałem i wiem, że też nie przynoszą za bardzo efektów, albo przynoszą takie efekty, że wyłapiemy jedną sztukę, dwie, a lata tam dookoła dwadzieścia, jak na przykład woda z ludwikiem miętowym, znany sposób. Tutaj miałem po prostu, nadal zobaczcie, jakie są dziurska.
w ziemi, bo cały czas, bo ten środek właśnie, o którym dzisiaj głównie będę mówił, nie, nie zadziałał. I ja tutaj już wielokrotnie starałem się tej metody użyć, jeszcze mi nigdy żaden turkuć nie wyszedł przy użyciu tego płynu, niestety. Wiem, że ludziom czasami się to sprawdza, no ale niestety to też na małą skalę, to jest takie walczenie, że kilka się znajdzie, a, a reszta lata sobie gdzieś tam pod spodem. Ja już nawet wodę z takim olejem zwykłym, jadalnym zalewałem, ale to dopiero powiem wam, że jak zalałem całą grządkę tak, że aż ziemia była tłusta, to dopiero jedna sztuka wyszła. Ale to też nie jest fajne, bo niestety po prostu jest, jest problem, że ta ziemia potem właśnie taka tłusta jest. To, to też nie jest nic fajnego, taka metoda. Metody z tym, żeby różne tam słoiczki, wiadereczka w ziemi zakopać i, znaczy zakopać, no nie całkiem zasypać, tylko żeby obornik koński tam dodać, że one wtedy są zwabiane, wpadają tam i tak dalej. Też używałem, nawet film wam o tym robiłem. Znam naprawdę sporo różnych metod, których sam też używałem, ale one są na małą skalę. I niestety złapie się kilka sztuk, jeśli się w ogóle złapie, bo na przykład na tego Ludwika to w tym roku trzy razy próbowałem i ani razu nawet jedna sztuka mi nie wyszła. Także no idzie się zniechęcić i załamać i używałem też tutaj takich środków naturalnych, takich mm, odstraszaczy jakby w formie pyłku, takiego, no, no takie, takie jakby, jakby przyprawa wyglądało to, jak i też w formie peletu. Ja, już, ja tego wszystkiego, wiecie, nie mówię wam dokładnie, jak się produkt nazywał, bo nie chcę robić antyreklamy. Ja nie lubię robić czegoś takiego, że, że mi nie zadziałało, to właśnie potem ludzie się w internecie nakręcają, że tak jest, to wyciąganie pieniędzy, to dziadostwo i w ogóle. Może po prostu u mnie nie zadziałało, może nie wiem, moje są jakieś turbo turkucie, albo, albo ja coś też źle zrobiłem i dlatego nie zadziałało. Nie lubię robić antyreklamy, dlatego mówię tylko tak po prostu, że są takie ziołowe preparaty. To jest wszystko naturalne, tam jest nawet to jest jako nawóz jest traktowane, bo tam jest azotu trochę takiego organicznego, naturalnego. Więc y, używałem też tego właśnie, y, takiego jakby pyłku, takiej przyprawy, używałem takiego peletu, który no, wygląda jak pelet, no, y, który miał po prostu też odstraszać, jakby tak zakołować w głowie temu turkuciowi jeden preparat, że on nie wiedział, gdzie ma iść, nie, nie wyczuwał tych jakby warzyw, inny miał go odstraszać i tak dalej. No i to nie przynosiło zbyt wiele efektu. Tak mi się przynajmniej wydawało, bo teraz jak użyłem preparatu, który niby już jest na wypasie, a nie przyniósł żadnego efektu, to się zastanawiam, czy nie wolę wrócić do tych <laughs> naturalnych ziółek. A mianowicie chodzi mi o preparat z nicieniami.
Po dwadzieścia pięć milionów, pięćdziesiąt milionów nicieni aplikują ludzie do, do gleby. To są takie nicienie niby, no, bezpieczne niby dla roślin, niby bezpieczne dla nas, ale niebezpieczne właśnie dla takich turkuci. One atakują te turkucie od środka, wnikają tam pod te pancerze i jakby no, no zabijają, jednym słowem mówiąc, turkucie w taki też no niby naturalny sposób, no bo to jest ich jakby wróg taki, no naturalny wróg w przyrodzie, tylko wyselekcjonowany i możliwy do zaaplikowania. No i słuchajcie, jest tych preparatów trochę na rynku, różnych firm. Ja wybrałem takiej firmy, nie będę właśnie mówił też, żeby antyreklamy nie robić, bo ludzie chwalą niektórzy, a inni też mówią, że nic nie zadziałał. To nie jest produkt, który wczoraj wszedł na rynek, to jest już wiele lat i ta firma, jak kilka lat temu już się tym interesowałem, no ale właśnie chciałem takie jeszcze bardziej niby naturalne sposoby wykorzystać. Jakieś, jakieś odstraszanie, wyłapywanie i tak dalej, a nie od razu zabijanie. No to, to kilka lat temu już się tym interesowałem, to właśnie właściwie tylko ta firma widziałem, że to produkowała, przynajmniej wtedy jak wszedłem na przykład na Allegro, to tylko aukcje tej firmy były. Teraz jest dużo różnych firm, które produkują właśnie taki, taki preparat. O, tu widzicie, w międzyczasie wyłączyłem te bzykacze, bo to głównie na krety miało być, żeby krety mi tu nie ryły, bo one nie wchodzą do grządek, bo tam jest siatka, ale ryją mi tu pod tym i mam takie po, po, porozwalane później te ścieżki, tak? Czasami mówicie też właśnie, że kret jest naturalnym wrogiem um, turkucia. No tak, tylko że kret woli sobie dżowniczkę opierniczyć niż latać za turkuciem, który jest duży i może niekoniecznie aż taki smaczny. Więc tych naturalnych wrogów to trochę tutaj też mam, bo tutaj przylatują dudki, które wyławiają te turkucie, są te krety i tak dalej, więc koty przychodzą, jakieś pytaliście o koty, no to ja nie mam kotów, ale ciągle jakieś koty obce tutaj przyłażą do ogrodu, tylko że widocznie mają jakieś ciekawsze zajęcia albo inne zwierzęta mają po prostu łatwiejsze łupy, a niekoniecznie będą za turkuciami ganiać, no i nie ganiają i, i te turkucie się tutaj panoszą. No i właśnie stwierdziłem, że no już trudno, kupię ten środek po prostu z tymi nicieniami i użyję go, no bo jak mam właściwie tutaj, widzicie, marchew miała, miała być i zaczęła kiełkować i tutaj to jest, zobaczcie, jedna dziura, druga, trzecia, czwarta. Ja tu wczoraj podlałem, więc część dziur się zasypała, ale to jak durszlak po prostu wygląda. To jest wszystko po turkuciu, ja już wiem, jak to wszystko wygląda. Wiemy, gdzie one tutaj chodzą, bo czasami mi się wręcz udało wyłapać, że, że widziałem, że gdzieś ryje, to szpadelek wbiłem. Wszystko mi wycina takie młode właśnie, młode roślinki, to to najbardziej lubi podgryzać, więc już nieraz go też spotkałem, a nie spotkałem innych szkodników, więc widzę, widzę co się dzieje.
No i mówię, dobra, kupię ten środek. Miało być to tyle tego, że będzie na pięćdziesiąt metrów kwadratowych. Ja tu miałem do czterdzieści dwa metry do zagospodarowania, więc jakby jeszcze większą intensywność tego środka mogłem się spodziewać niż, niż jest zalecany, na jaką powierzchnię jest zalecany. I dlaczego w ogóle o nim mówię? Ponieważ preparat jest dosyć drogi. Kosztuje siedemdziesiąt, sto złotych, sto pięćdziesiąt, zależy też ile tego się oczywiście kupuje w tych milionach tych nicieni, ale tam chyba jest mniej więcej od siedemdziesięciu złotych wzwyż zazwyczaj, chyba że jakaś mniejsza ilość, no ale na tę moją powierzchnię to tyle to mniej więcej kosztowało. I jest bardzo trudny w aplikacji generalnie, bo jest szereg wymogów. Jak opryskiwaczem, to dysza nie może być mniejsza niż jakieś coś tam. Cały czas musi być w lodówce, więc jak wysłał mi sprzedawca to, to wysłał w takiej specjalnej torbie z tym wkładem, wiecie, do lodówek, takim, takim zamrażającym, tak? To mi, mi to wysłał. Ja jak tylko dostałem es em es-a, że paczka jest w paczkomacie, to ja dziesięć minut po tym byłem już przy paczkomacie i odbierałem, bo nie wiedziałem właśnie, jak to sprzedawca zabezpieczył. Okazało się, że dobrze zabezpieczył. Produkt był fajnie schłodzony, więc ja szybciutko do domciu, do lodówki to schowałem. U mnie to leżało w lodówce jeden dzień czy dwa, góra. Termin ważności był jeszcze tam na dwa czy trzy tygodnie do przodu śmiało, nawet chyba więcej, bo to ma dosyć krótki termin ważności, ale no ja chciałem, żeby to też się tak w lodówce jeszcze dobrze tam schłodziło i w, przeczytałem w międzyczasie, tu przygotowywałem grządki, przeczytałem e, wszystkie te wymogi, które jest ich bardzo dużo. Nie może to być na przykład w tej chwili, co teraz aplikowane, bo, to, bo nie może być słońca, bo promienie U V po prostu zabijają te nicienie. E, Nie może być ziemia jakaś tam sucha, musi być wcześniej najlepiej podlana, później po aplikacji tego ja akurat konewką po prostu rozrabiałem tak jak tam kazali, wyjąłem preparat na ileś minut przed rozrobieniem, rozrobiłem w iluś litrach wody, potem pomieszałem jeszcze i mieszałem cały czas i wylewałem. No już nie chcę wam, wiecie, przynudzać, bo po prostu jest tam ogrom tych, tych wymagań, takich, wiecie, co innego jest taki preparat, jak wcześniej używałem właśnie te takie ziołowe, że po prostu wyjmujemy z worka, wysypujemy, trochę tam z ziemią przemieszać, podlać czy coś, to jest wszystko. Tam nie ma jakichś szczególnych restrykcji co do używania tego, a tutaj są, jest ich bardzo dużo, naprawdę jest masa tego, żeby y, potem nie mówić, że no moja wina, kurde, zgapiłem się gdzieś, to musiałem się wczytać, musiałem się naprawdę trzymać tego niezwykle restrykcyjnie. Miałem tu w ogóle gości w międzyczasie, więc przeprosiłem tych gości, że nie mogę z nimi gadać, nie mogę tam z nimi siedzieć, po prostu muszę aplikować ten y, preparat i no zwyczajnie mm, skupić się na tym, żeby nie zmarnować tych nicieni i tych pieniędzy, bo to jest organizm żywy. Trzeba te wszystkie wymogi spełnić. No to spełniłem wręcz z nawiązką, bo mówię, na mniejszy teren niż potrzeba i naprawdę niezwykle ostrożnie używałem tego produktu. Jakie efekty? No niestety żadne. Ale to totalnie żadne. Turkucie biegają stadami, zadowolone, fikołki robią, podgryzają mi dalej cebulę, ryją korytarze, mają się świetnie. Ponad tydzień minął, około dziesięciu dni właściwie mija już w tej chwili, jak nagrywam to, po aplikacji tego produktu. On miał zadziałać w przeciągu kilku godzin, ewentualnie w przeciągu kilku dni. No i to jakby nie widać tych efektów tak od razu, bo po prostu te turkucie żyją gdzieś pod ziemią. One tam umrą, rozłożą się właściwie szybko dosyć i no, no możemy nie zauważyć, że zginęły, tak? One nie wychodzą na wierzch, żeby sobie tu umrzeć i pokazać, o jestem. Tylko gdzieś to robią, że tak powiem, po cichu. No tak, tylko że mija już ponad tydzień, około dziesięciu dni od aplikacji tego i dbania później też o wilgotność i wiele rzeczy różnych zresztą. No i co, co to dało? No, no nic, bo korytarze są nowe. Ja tutaj już glebę przegrabiałem, podlewałem wielokrotnie, więc te korytarze się, że tak powiem, zasypują. I za chwilę są nowe. Wczoraj podlewałem tam w grządkach i jak widzieliście, już przed chwilą wam pokazałem, są nowe korytarze. Zresztą tutaj też ta kamera może tak bardzo nie pokazuje, ale, ale też są nowe miejsca, gdzie, gdzie tych korytarzy powstaje. Są takie wybrzuszenia w ziemi. O, na przykład tutaj, jak widzicie, tu na bank szedł turkuć i to wczoraj, bo ja wczoraj podlałem. Więc czy ten preparat jeszcze żyje? Nie wiem, ale no tak się dzieje od samego początku. O, tam widać cały taki długi korytarz. Wyławiam co jakiś czas, jak gdzieś tam ziemię troszeczkę specjalnie przekopię właśnie w takim miejscu. Czasami idę do takiego korytarza, jak widzę, że jest świeży, to tak gdzieś tam pokopię przy nim. No i wykopuję te turkucie, mniejsze, większe, bo one się tak rozmnażają szybko, że pełno jest też takich malutkich korytarzy. Wydaje się, że to nie jest od turkucia, ale jest, bo ja później przychodzę właśnie z łopatką i na przykład zaraz wam tu gdzieś, o, taka, taki mały korytarzyk, wąziutki. Turkuć jest duży, on jest gdzieś taki, dziesięć centymetrów potrafi nawet mieć, czy tam siedem osiem i, i jest dosyć gruby, więc to jest na pewno dziura małego turkucia. Tutaj już mógł iść większy, ale tutaj malutkie też latają, więc czy małe, czy duże, no po prostu nie zadziałał ten preparat w ogóle nic. I tutaj o, kolejne mamy dziurska, które świadczą o bytowaniu tego, bo innych szkodników tutaj nigdy nie wykopałem.
Jak tylko ten turkuć. Mierzę się z nim już któryś rok, dlatego w tym roku się zdecydowałem no zainwestować. Mówię, dobra, siedemdziesiąt złotych wydam, czy nawet sto czy dwieście na aplikację tego, jeżeli to nic nie pomoże, no to lipa, ale jeżeli pomoże, no to myślę, że warto było, tak? No bo jednak zależy nam na tym, żeby jakieś te uprawy mieć i po prostu z nich korzystać. No, nie zadziałało to, nie chcę robić antyreklamy, bo też wiecie, te naturalne sposoby jak no chociażby pozwalanie tutaj pracować dudkowi. Dudek nieraz mi tu przylatywał, ten ptaszek na grządki i wydobywał turkucie, czy stąd, czy gdzieś tu obok, żeby po prostu no w ogóle on pracował, więc ja wtedy nie wychodziłem do ogrodu, starałem się przynajmniej go nie wystraszyć. Te krety właściwie nigdy nie były odstraszane poza tym rokiem, bo jak mi zaczęły tutaj ryć tak mocno przy tych grządkach, no to dopiero w tym roku te takie odstraszacze solarne, znaczy ładowane przez słońce i jakiś tam dźwięk wydający kupiłem, więc i, i krety miały czas na to, żeby się z nimi zapoznać, z tymi turkuciami, i te dudki i inne zresztą. Tutaj nigdy nie było żadnej jakby takiej chemii lanej, żeby zabić jakiegoś szkodnika, więc no po prostu natura tutaj zawsze rządziła. Preparaty, których używałem, czy pułapki, to też były albo naturalne preparaty, albo pułapki, które właściwie się łapało te turkucie, a nie, że jakieś tam, nie wiem, prądem, panie. Chociaż już miałem przez chwilę taką złość, że tak sobie pomyślałem, może podgrzeję te, znaczy podleję tę grządkę tak solidnie i srutnę to jakiś kabel od prądu, nie wiem, żeby, <laughs> żeby to wszystko wyskoczyło, czy co, może je tam trochę przeczeszę. No ale oczywiście no, nie zrobiłem tego, ale, ale już miałem nawet takie myśli. No i słuchajcie, no, no co mam powiedzieć, no nie zadziałało właściwie nic. Te pułapki wszystkie, które stosowałem, czy te środki odstraszające, no działają czasami na kilka sztuk. Być może ten preparat z nicieniami też kilka sztuk dorwał i jakoś tam na nie zadziałał, ale niestety to nie jest tak, że się kupi i no, chyba, że nie wiem, może, może trzy razy jeszcze większą dawkę jakbym kupił i aplikował co trzy dni, to może bym się w końcu pozbył ich tutaj z tego miejsca i na kilka tygodni może byłby spokój. Nie wiem, prosiliście mnie o zdanie relacji, bo macie z tymi szkodnikami problem. Ja też mam olbrzymi problem zawsze. Tutaj y, duża część tych, tych, tych cebul też tak trochę leży właśnie przez to, że zostały popodgryzane. Y, tutaj wręcz całe szczypiory, o tutaj powinna rosnąć y, cebula, nie rośnie. To jest przez turkucia, bo on ją tutaj po, po, podżera.
No są straty dosyć takie nieprzyjemne, jeszcze tam cebula, czosnek to, to kit, to tam jest dużo tego, to jeszcze jak stracę dziesięć do dwudziestu procent to płakał nie będę, ale jak się, wiecie, wyselekcjonuje ileś tam odmian pomidorów i ileś sztuk, żeby tylko tyle uprawiać, a w zeszłym roku na przykład nie miałem aż takich dużych strat jak dwa lata temu, bo dwa lata temu na sześćdziesiąt sześć sztuk pomidora to mi szesnaście zniszczył turkuć. To już są naprawdę spore później problemy, żeby to zastąpić jakoś i, i wkurzające takie człowiek się napracuje. W zeszłym roku zeżarł mi w sumie dwa jakby mi krzewy wypadły, ale ja tam dosadzałem, łącznie mi chyba z sześć czy siedem sztuk wyciął. I czasami to jest tak, że na przykład jak w zeszłym roku jakąś jedną odmianę specjalnie posadziłem i właśnie tę odmianę mi wyciął, nie? Więc ja nie mówię, że mi tutaj wszystko wyżre, ale też widzę na przykład rzodkiewki i mam mega popodgryzane, tam co, co piąta w ogóle się nie nadaje do zjedzenia, co czwarta jest w połowie zeżarta. No, no jest, jest, jest ten szkodnik bardzo intensywnie działający, zwłaszcza pasuje mu obornik koński, więc ja już też staram się używać go jak najmniej albo najlepiej wcale. Natomiast y, zacząłem używać obornika mm, bydlęcego, no i on w tym bydlęcym też siedzi. Jak nie ma tamtego, to siedzi w tym. Jak nie ma ani jednego, ani drugiego, to będzie siedział po prostu w ziemi, odżywiał się roślinami i, i gdzieś tam sobie korytarze i jajeczka składał, czy co tam on tam robi, żeby się rozmnażać. Jest to bardzo intensywnie działający szkodnik w ogrodzie, robiący duże, duże straty. Mi to przede wszystkim Na, narobi straty już nawet nie podgryzaniem takich większych warzyw, tylko tych, co dopiero kiełkują, to po prostu zżera, albo nawet kopiąc te korytarze, gdzieś te nasiona zakopie głębiej, one potem nie mogą wyskoczyć do góry. Co, co robić, żeby, żeby się uchronić przed nim? Jeżeli komuś jakieś metody zadziałały, które mi nie zadziałały, to proszę je opisać, nie denerwować się na mnie, nie wyżywać, bo tak czasami jest, że jak ja powiem, że mi woda z Ludwikiem nie pomogła, to ludzie się rzucają, a mi ba, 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 ba. No dobrze, no pomogła, no to napiszcie. No i fajnie, i to jest jakiś sposób, który być może komuś zadziała. No mi nie zadziałał, no to o, tu widzicie kolejna bytność turkucia. No właśnie tak się to objawia, taką wybrzuszoną ziemią, no i dziurami, o, tak jak widać, widać chyba, że ziemia jest wilgotna, tak, dbam o to, pomimo że już prawdopodobnie te nicienie może już tam nie działają, nie wiem, bo to miało działać w przeciągu kilku godzin czy kilku dni. No cóż, nie zadziałało mi to wcale, co nie oznacza, że ten środek jest bez sensu i nie działa nigdy nikomu. No chcieliście, żebym zdał relację, no to zdaję, ale, ale wiecie, no kurczę, to jest też tak, że, że może ktoś zawiódł, tak? A może, nie wiem, jakiś pracownik u producenta trzymał to poza lodówką zbyt długo przez jakieś tam niedopatrzenie czy co. Nie wiem, czasami kurier może zbyt długo to wozić, chociaż u mnie to akurat bardzo szybko ten kurier to przywiózł. Czasami ktoś taki jak ja, aplikujący ten środek, może popełnić jakiś tam błąd, bo jest naprawdę bardzo restrykcyjne. Tam normy są, żeby spełnić przy aplikacji tego. Więc mogą się pojawić po drodze jakieś problemy, które sprawiły, że u mnie to nie zadziałało. No ale bardzo dużo osób, bardzo dużo widzów was pytali, pytaliście o to, żebym zdał relację. No to zdaję, czy to jest dobrze, czy niedobrze. Proszę się nie zdziwić, jakby się okazało, że na przykład za rok, czy nawet za miesiąc, a może za rok bym chciał zaaplikować to jeszcze raz i wtedy powiem, że jest to wspaniały środek i że super zadziałał, bo może też tak być. Może się okazać, że w tym roku po prostu mi się nie udało, a w innym roku się uda, więc nie ma co do tego podchodzić tak bardzo, no, jednoznacznie. Te środki, o których wam mówiłem, te naturalne, takie do wysypania, też tam właśnie takie proszki, takie pelety, ja będę kupował jeden z tych środków trzeci rok z rzędu. I ja po prostu obserwuję, bo wysypać i powiedzieć nic nie zadziałało, no to jest łatwo, nie? I potem właśnie zaczyna się dyskusja, kłótnia i, i tak dalej. Ja nie chcę do tego dopuścić. Ja zwykle jak robię jakieś testy, to staram się je robić porządnie, nie tak, że ktoś weźmie dwie sadzonki i pokazuje, o te podlewałem wodą, a te nawozem i jak wspaniale, bo to jest bezsens totalny. To trzeba mieć wiele sztuk i przez jakiś czas prowadzić różne obserwacje, żeby, żeby warto było coś wspomnieć. No ale pytacie o te sposoby na turkucia i szczególnie o te nicienie, ponieważ jest to środek, uważam, że drogi, no to warto było wspomnieć, że niestety nie jest to środek łatwy w aplikacji i nie jest to, że tak powiem, takie panaceum już na wszystko, że znaczy w sensie, że aplikuję i mam z głowy. Gdyby tak było, chętnie bym polecił. Niestety tak nie jest, a środek jest dosyć drogi. Ja o nim wspominałem, więc ostrzegam, że może działa, ale u mnie w tym roku nie zadziałał absolutnie nic. Dlatego uprzedzam, żebyście potem też nie mieli do mnie żalu, że no kupiliście taki środek za sto złotych, zaaplikowaliście i nic nie pomógł. Też się tak może niestety, jak widać, zdarzyć, że nie da to nic. No cóż zrobić? Co ja będę teraz robił? Nie wiem. Myślę, że muszę posadzić wreszcie te rozsady. No zobaczcie, jakie one są już duże. A to dlatego nie sadziłem ich tu wcześniej. To już dawno powinny rosnąć te wszystkie sałaty i tak dalej, rukole i w ogóle powinno być pięknie w szklarni. Ja się wstrzymywałem właśnie po to, żeby najpierw zaatakować turkucia, a potem wsadzić te rozsady, bo wiem, że jak wsadzę, wsadziłbym je od razu, to już bym połowę miał wycięte.
No ale niestety muszę tak zrobić. No one się gniotą tutaj w tych, w tych doniczkach, już są za duże, żeby je tu trzymać. Trzeba je posadzić. Trudno. Albo się uda, przynajmniej część. Może, może dlatego mam w tym roku taki nadmiar, żeby walczyć z turkuciami ich ilością. Może nie wszystkie mi zeżrą i część się po prostu uda. No i jestem zawiedziony tym, że nie udało się z tym środkiem, natomiast sam go nie skreślam. Byłem bardzo ostrożny w aplikowaniu tego. No ale co zrobić? No czasami tak jest, że się po prostu coś nie uda i trzeba poszukać przyczyn, nie? I może zaaplikować jeszcze raz i trzeci raz i dopiero wydać jakąś opinię. Dlatego mówię, relację zdaję dla was i mówię, że to mi się nie udało. Ale to nie znaczy, że chcę oczerniać ten produkt producenta i że chcę wam powiedzieć, że to nigdy się nikomu nie sprawdzi. Ja tylko zdaję relację z tego roku i to wszystko. A jeżeli wy macie inne doświadczenia lub takie same zresztą, nieważne, jakiekolwiek doświadczenia z tym preparatem czy z innymi mm, no, metodami walki z turkuciem, dajcie proszę znać w komentarzach, chętnie poczytam i może zastosuję kiedyś jakiś inny środek albo w inny sposób. Ten sam na przykład, tak? Bo jest to problem w całej Polsce tego turkucia. Także e, wiele, wiele osób z różnych rejonów mi o tym pisało, więc warto, myślę, się wymieniać tymi doświadczeniami. Nawet jeśli dzisiaj nie mam dla was super metody najlepszej na świecie, to jednak uważam, że warto o tym wspomnieć, żeby po prostu tę wiedzę po, po, powiększać i w komentarzach się nią też wymienić. Dziękuję bardzo za uwagę. Do zobaczyska. Pa, pa.